Cześć, tu Anita, fatalna feministka, czyli kobieta wielu talentów, kobieta po przejściach, kobieta, która zmieniając siebie chce zmieniać świat. Kobieta, która ma całkiem bogaty bagaż doświadczeń i uwielbiam się nim dzielić razem z wami. Dlaczego? Bo wiem, że wszyscy przeżywamy podobne rzeczy, wszyscy przeżywamy podobne traumy, wszyscy przeżywamy życie w całkiem podobny sposób, z podobnymi emocjami. A co jest dla mnie najważniejsze? To normalizacja tych procesów. Wpadaj na mój podcast, wpadaj na mój vlog i usłysz więcej. No, siemanko, cześć. Tutaj Anita, wasza oddana, kochana, zawsze na miejscu fatalna feministka. Startuję z drugim odcinkiem tego podcastu i vloga jednocześnie, bo miał być podcast, ale Base mówi, nagrywamy i na YouTube, więc tutaj oto znowu jestem i macie formę wizualną. Nie no, fajnie, fajnie. Ja się cieszę. Cieszę się, że w ogóle wystartowałam z tym, że to w końcu zaczyna się dziać. Ostatnio wypuściłam odcinek o prawie przyciągania. Dzisiaj będzie o... Jaki on będzie miał tytuł? No właśnie. Nad tym się jeszcze zastanowię, słuchajcie. Ale o czym chciałam pogadać? Kiedy wchodzimy na ścieżkę rozwoju osobistego, kiedy zaczynamy pracować ze sobą, bo nie nad sobą, ponieważ nie jesteśmy zepsuci, moi drodzy, i nie dajemy sobie sygnału, że pracujemy nad sobą. Bardzo tego nie lubię sformułowania. Wolę sformułowanie pracujemy ze sobą, czyli tak naprawdę pracujemy ze sobą i zauważamy, kim jesteśmy i to jest inna perspektywa działania. No ale jak wchodzimy na tą ścieżkę rozwoju duchowego, emocjonalnego, osobistego, jakkolwiek chcecie nazwać tą drogę, to zaczynamy dostrzegać pewne perspektywy i życie nieco inaczej. I później pojawia się w nas taki mechanizm, rodzaj mechanizmu, że my bardzo chcemy tą wiedzę przelać na innych. Czyli na naszych bliskich, na przyjaciół, na znajomych, na faceta, dziewczynę, na rodziców i rodzinę. No i pytanie, czy to się tak udaje? Bywa różnie, naprawdę bywa różnie. Ja bym dzisiaj chciała opowiedzieć o tym, dlaczego nie do końca warto jest to robić i jak sobie z tym radzić w ogóle i zaakceptować, że ktoś może być na nieco innej ścieżce aniżeli my. My, jeżeli kogoś kochamy, czyli mamy przy sobie bliską osobę, którą kochamy, a widzimy, że ta osoba męczy się w życiu, że jest jej ciężko, chcemy tej osobie pomóc, wiadomo, chcemy dać jak najlepszą radę, chcemy, żeby odnosiła sukcesy, chcemy, żeby jej marzenia się spełniały, żeby jej zdrowie było idealne, chcemy jak najlepiej, no to jest oczywiste. Więc jeżeli mamy świadomość, że ścieżka rozwoju osobistego, duchowego, ścieżka taka, no po prostu rozwojowa, pomaga nam, my chcemy to przelać na naszych bliskich i chcemy również, chyba celowo użyję tego słowa, wciągnąć te osoby na tą ścieżkę. Dajemy ogrom komentarzy, wysyłamy ogrom filmów na YouTubie, wysyłamy ogrom blogów do przeczytania, kupujemy rozwojowe książki i wręcz narzucamy im nasz sposób życia i bycia. Czy to wychodzi i się udaje? No nie do końca. Często mogą uważać albo mówić za naszymi plecami, że jesteśmy nieco freakami, że trochę świrujemy z tym podejściem, że trochę nas opętało, że to jakaś sekta, że i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony to może być bardzo niewygodne. Ja pamiętam, kiedyś rozmawiałam ze znajomą i my byliśmy na takim kursie u takiej znanej przewodniczki duchowej, powiedzmy. Nie wiem, jak ona siebie określa, swoje działania, ale powiedzmy przewodniczki duchowej znanej. I ona, ta kobieta, ta przewodniczka wypuszczała bardzo wiele różnych kursów. I ta moja znajoma, z którą byłam w tym kursie, ona mówi, że kupi na urodziny swojemu mężowi kurs do niej, bo on musi na niego pójść. I jakby ta moja znajoma, ona robiła wszystkie kursy tej przewodniczki duchowej, no a jej mąż nie robił żadnego, bądź był może po jednym, bądź po dwóch. Jakoś tak, chyba był po jednym albo po dwóch. I był zadowolony oczywiście i podobało mu się i to było super, ale jakby nie był aż tak bardzo w tym, że chciał mieć, nie wiem, każdy kurs tej przewodniczki duchowej. I jak ta znajoma napisała mi, że kupił mu ten kurs, no i że on tam musi iść, i ja tak mówię, kurczę, no nie wiem, czy jesteś otwarta na moją opinię w tej kwestii. Ona mówi, tak, tak, oczywiście, dawaj, Anita, co na ten temat uważasz? I ja mówię, no a czy ty byś chciała, żeby ktoś cię wziął za rękę i zaprowadził na terapię, bo uważa ta osoba, że ty potrzebujesz terapii? I ona mówi, no nie. A ja mówię, no właśnie. Jakby my tak często bardzo postępujemy z tymi naszymi bliskimi, że na siłę chcemy ich zmienić, nie? Bo my uważamy, że oni powinni to zmienić. No i to jest takie, wiecie, pchamy kogoś w jakimś kierunku i to jest takie, no niefajne, to nie jest zbyt przyjemne. Ja też tego nie lubię, kiedy ktoś mi mówi, w jaki sposób mam postępować, w jaki sposób mam żyć, albo gdzie do kogo mam iść na kurs, albo do kogo mam się zgłosić. Jak ja coś takiego słyszę, to ja zrobię blok. Nie dzięki, nie? Bo to jest nasze własne życie i to jest taki pierwszy podpunkt. Drugi podpunkt jest taki, że ta osoba, powiedzmy, bliska nam nie do końca zgadza się z tymi naszymi nauczaniami albo zgadza się z częścią, a zresztą nie, do czego ma jak najbardziej prawo, ale my na siłę chcemy wziąć ścieżkę życia tej osoby na siebie.
I to jest bardzo niszczące dla dwóch stron. Zarówno dla tej osoby, jak i dla nas. Miałam kiedyś sesję indywidualną z jedną z moich klientek i ona mówi: Anita, jak ty to robisz, że ty prowadzisz te sesje indywidualne z tymi osobami, z klientami i ty wytrzymujesz to, co oni ci mówią i ty dajesz na to wszystko przestrzeń, ja to bym nie wytrzymała, ja to nie mogę, tak, ja muszę powiedzieć, ja muszę przekazać to, co mam do przekazania. I jakby ja mówię, no tak, no ale to jest ich ścieżka, to jest decyzja ludzi co do ich własnego życia. Ja tak naprawdę, prowadząc sesje indywidualne z ludźmi, ja mogę być ewentualnie drogowskazem w ich własnej historii, ale to sami oni wytyczają swoją ścieżkę i swoją historię i to, w którą stronę chcą w życiu pójść. I jeżeli ja wejdę za mocno, jeżeli ja to na siebie wezmę, to przede wszystkim przyciągam ich historię na siebie. Więc przyciągam energię ich historii na swoje plecy i czuję się z tym źle. Ponieważ nie jedna osoba, która tego będzie słuchać, będzie miała pełną świadomość, jeżeli ma takie doświadczenie, że jeżeli chce na siłę wpoić komuś jakieś nauczanie o zmianę podejścia, to potem się czuje wypsana z energii. I jak bierze to na siebie i te emocje tej tamtej osoby i to wszystko, po prostu jest zajazd, nie? I się człowiek źle z tym czuje. A kolejna rzecz jest taka, że jakby ja zabierając tą energię tej osoby i biorąc ją na siebie, nie pozwalam tej osobie zmierzyć się z lekcją, jaką ta osoba ma od życia. I my, jako ludzie, mamy do przejścia swoją własną drogę i swoje własne lekcje. I to jest nieważne, czy to jest nasz partner, czy to jest nasz ojciec, brat, siostra, matka, dziecko. Każdy z nas ma swoją własną drogę do przeżycia. I my nie możemy przejść przez życie, przeżywając drogi naszej siostry, bądź naszego dziecka, bądź naszego ojca. No, tego się nie da zrobić. I tak długo, jak będziemy się starali to zrobić, tak długo będziemy stali w miejscu i się boksowali z życiem i tracili swoją cenną energię. Nie dość, że tracili energię, to co gorsza, będziemy odciągali tą osobę od zmierzenia się z rzeczywistością. To jest tak samo, kiedy na przykład ktoś jest smutny, ma gorszą sytuację, a my myślimy, że jesteśmy empatyczni i co robimy? Oj, nie przejmuj się, kochanie, wszystko się ułoży, może ciasteczko, może herbatkę, chodź, może pójdziemy na imprezę. Wiecie, to tak nie działa, nie? To nie jest empatia. To jest to, że ty nie możesz wysiedzieć w dyskomforcie, jaki w sobie masz, kiedy widzisz, że ta osoba się źle czuje i narzucasz.
Narzucamy wtedy swoje własne zdanie. Dlatego to nie jest empatia. Empatia to jest to, kiedy ktoś sobie siedzi i jest w cięższym momencie i ty po prostu przy tej osobie siedzisz i pytasz, czy mogę coś dla ciebie zrobić? Czy czegoś potrzebujesz? Okej, jak coś to jest. Często te różne emocje mogą być nieraz trudne i niewygodne dla nas, ale one również mają dla nas jakiś message, one mają dla nas wiadomość. One nam coś chcą przekazać. I jeżeli my odciągamy ludzi od tych ich lekcji, od ich błędów, to my pozbawiamy ich do docierania do sedna sprawy w ich życiu i do zrozumienia. I ja wiem, że wiele osób ma tak, że jak jest na tej ścieżce rozwoju, to ciężko jest im zaakceptować właśnie to, lecz ja uważam, że to jest najpiękniejszy akt miłości. Kiedyś ja się tego aktu miłości nauczyłam, jak miałam 18 lat, czyli bardzo wcześnie w moim życiu. I ten akt miłości brzmi, że jeżeli masz taką prawdziwą miłość w sobie, to potrafisz wypuścić to coś. Ponieważ to też jest tak, że jak my tak mocno trzymamy i my tak mocno chcemy przelewać na kogoś coś, co uważamy, że jest najlepsze, to jest trochę nasze ego. To jest trochę tak, że my uważamy, że tak jest najlepiej i tak powinno być najlepiej dla tej drugiej osoby. To nie jest do końca ścieżka miłości, bo ścieżka miłości taka ścieżka odpuszczania jest. I my musimy puścić wolno ludzi, naszych bliskich, w ich życie i w ich decyzje i w ich podejście do ich życia. Jedyne, co możemy zrobić, to ich wspierać w tym. Czyli zapytać, czy czegoś potrzebują i czy możemy coś dla nich zrobić. A gdy narzucamy, gdy przejmujemy kontrolę i chcemy przejąć kontrolę nad czyimś życiem, to tak naprawdę nie mamy nad własnym. Ja też chciałam lata temu chciałam bardzo mieć kontrolę nad życiem moich bliskich i ludzi, których znałam, a nie miałam nad swoim własnym. Kiedy tak naprawdę wejdziemy głęboko na ścieżkę rozwoju i pracy ze sobą, gdzieś wewnętrznie, to wiele rzeczy odpuszczamy. I o wiele więcej rzeczy jesteśmy w stanie zaakceptować. Bo bardzo często nie akceptujemy rzeczy w innych ludziach, których nie akceptujemy w sobie samych. I często jest tak, że nawet jak już wchodzimy i się zmieniamy, jesteśmy na ścieżce rozwoju, to nie potrafimy zaakceptować naszej przeszłości i tego, że kiedyś byliśmy mniej świadomi. I się tego wypieramy, robimy, pff, Boże, jaka ja byłam głupia, Jezu, jak ja na to myślałam, jak ja myślałam i tak dalej. No to też nie jest fajne. Trzeba się ukochać, trzeba się przed tym ukłonić, trzeba sobie to wybaczyć i iść dalej. My jako ludzie ewoluujemy. A i tak, jak to mama mi kiedyś powiedziała, człowiek rodzi się głupi, umiera głupi. <laughs> Więc coś w tym prostym przesłaniu jest. Więc Ja wiem, że my często, bardzo często chcemy zmieniać naszych bliskich i przeżyć życie za nich. Lecz jeżeli ich kochacie, to im odpuśćcie i dajcie im podejmować swoje własne życiowe wybory. To jest trochę tak, jak chcemy mówić dzieciom, co mają robić, a swoim zachowaniem nie świecimy przykładem. Wiecie, dzieci uczą się z przykładu, a nie z pustych słów, nie? Więc jeżeli chcecie zmieniać świat i swoich bliskich na lepsze, jest to super podejście do życia, lecz zacznijcie od siebie. Wszyscy zaczynajmy od siebie. Pracujmy ze sobą. I gdy zmienimy siebie, to zmienimy cały świat. Zobaczycie, jak to działa. Ale wszystko zaczyna się od nas. Także na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że dałam Wam troszeczkę do myślenia, że pomogłam Wam zaakceptować pewne perspektywy i że to uwolni Was od chęci kontroli życia Waszych bliskich. Pozdrawiam Was, buziaki. Cześć.